Co zrozumiałe, ja już od dawna śledzę to, co się dzieje w kwestii aborcji w Polsce, ale pewnych rzeczy w zasadzie nie przewidziałam i się nie spodziewałam. Otóż w najczarniejszych snach nie spodziewałam się, że w awangardzie nadużywania przesłanek aborcyjnych na czele kolumny, która wyważa drzwi do nadużywania, łamania prawa, będzie Ministerstwo Zdrowia w rządzie Prawa i Sprawiedliwości, bo to właśnie Ministerstwo Zdrowia razem z zespołami przez nie powoływanymi dąży do tego, żeby jak najbardziej tę furtkę otworzyć, żeby te drzwi wyważyć, żeby można było zabijać dzieci z każdego najdrobniejszego powodu. No bo każda ciąża jest przecież zagrożeniem dla zdrowia kobiety. W każdej ciąży może zdarzyć się jakaś sprawa powodująca jakieś powikłania. Nie mówiąc już o tym, że już teraz wiemy, że psychiatrzy przepisują aborcję w znacznie większej liczbie przypadków, niż to się działo w poprzednich latach. Także te drzwi się otworzyły i te drzwi po prostu z buta wykopują urzędnicy Ministerstwa Prawa i Sprawiedliwości, Ministerstwa Zdrowia w rządzie Prawa i Sprawiedliwości i nie mam wątpliwości, że dzieje się to za zgodą całej tej partii i całego obozu rządzącego.